W tej części nauczymy się rysować odcinki o ściśle określonym położeniu. Z karty narzędzia główne poprzez kliknięcie myszy wybieramy funkcję linia. Określamy pierwszy punkt za pomocą podania współrzędnych punktu. Współrzędne, pierwsze współrzędne punktu, gdzie nasz odcinek będzie się zaczynał, będą to współrzędne początku układów współrzędnych, czyli punkt zero, zero. Wartości współrzędnej x i y oddzielamy przecinkiem. Wpisujemy zero przecinek zero i zatwierdzamy enterem. Widzimy, że linia nam się zaczepiła. Początek linii odcinka zaczepił nam się w początku układów współrzędnych. Drugi punkt będzie końcem naszego odcinka i będzie miał wartości dla x równą dwadzieścia, natomiast dla y równą trzydzieści. Zatwierdzamy enterem i enterem kończymy także rysowanie. Kolejny sposób rysowania odcinka o ściśle określonych danych jest to rysowanie odcinka za pomocą współrzędnych względnych. I czym się to charakteryzuje? Tak naprawdę yy, określamy w nim, jak na osi X i na osi Y został przesunięty początkowy punkt w stosunku do punktu końcowego. I zaprezentuję to. Żeby wywołać polecenie linia, można też wpisać po prostu w pasku poleceń literę L i tutaj albo kliknąć, albo zatwierdzić Enterem. Tak będzie szybciej. A więc określamy pierwszy punkt. Teraz pierwszym punktem współrzędnym pierwszego punktu są współrzędne dwadzieścia przecinek dwadzieścia i w tym miejscu zaczepia nam się nasz odcinek. I teraz tak, aby określić przemieszczenie się tego punktu, który będzie stanowił nam punkt końcowy, wprowadzamy w obszarze pola tekstowego tak zwaną małpę, która mówi nam, że wprowadzamy współrzędne względne.
Względność w stosunku do punktu X w pierwszym położeniu będzie dziesięć, dla Y dziesięć i zatwierdzamy Enterem. I zobaczmy, co uzyskaliśmy. Przesunęliśmy punkt początkowy o wartość dziesięć na osi X i wartość dziesięć na osi Y. Nie znaczy to, że punkt końcowy ma wartość dziesięć przecinek dziesięć dla X i dla Y. On ma wartość trzydzieści przecinek trzydzieści. Możemy określić też dokładnie dany odcinek poprzez podanie pierwszego punktu, a później określenie, jaka jest długość naszego odcinka i pod jakim kątem ten odcinek jest w stosunku do osi X. A więc wybieramy polecenie linia, zatwierdzamy Enterem. Punktem początkowym jest punkt dziesięć przecinek dziesięć, Enter. I teraz, aby wprowadzić długość, korzystamy ponownie z tak zwanej małpy. Długość tego odcinka będzie wynosiła dwadzieścia. I tutaj macie zaznaczenie mniejsze równe, tak zaznacza się kąt, pod jakim ma ten odcinek być w stosunku do osi O X i wpisujemy czterdzieści pięć stopni, zatwierdzamy Enterem. I to jest ta zielona linia. Czyli poznaliście w tym filmie trzy sposoby na rysowanie odcinków o ściśle określonych parametrach.